Dziękuję bardzo. Witam. Nazywam się Kanigowski Robert, na początku przepraszam za spóźnienie, ale z tej Warszawy jednak dojechać i te nasze mosty, które niby dzielą nasze miasto, miały, miały łączyć, ale, ale jest, jest, jest korek. Co do planów muzeum. No, plany muzeum są takie, że no, musimy kontynuować dzieło pana, pana Werucha, chcemy ściągnąć nowy sprzęt, chcemy, żeby to muzeum zaczęło funkcjonować, żyć na nowo, chcemy troszeczkę e, ożywić się multimedialnie, czyli w jakieś ekrany wprowadzić, jakieś e, wyświetlanie filmów cyk-, cy-, cyklicznie w, w parku. Chcemy tam zakupić projektor, jakiś ekran powiesić, tak, tak żeby to muzeum nie było takim zwykłym sztampowym muzeum, tak jak w, w każdym innym mieście, tylko żeby to było takie centrum patriotyczne twierdzy, no bo mamy bardzo duże tradycje sięgające prawie dwieście lat wstecz, mamy, mamy piękną twierdzę, która tak naprawdę powinna być e, kierunkiem wycieczek warszawskiej e, młodzieży, a w tym momencie ta młodzież gdzieś tam trochę ją omija, tak?
Wygrodzona siatkami. Bo jest grodzona siatkami. Bo są prywatne obiekty.
No jest grodzona środkami, natomiast, natomiast z, w tej chwili zaczęły się rozmowy między, między, między innymi Koszarowcem, między wieżą tatarską i tutaj między frontem Księcia Warszawskiego na tym, żeby stworzyć tak zwany wspólny bilet. Czyli ktokolwiek przyjdzie czy do muzeum, czy do frontu, czy do Koszarowca, otrzymuje taki wspólny bilet i nie spędza w tej, w tej twierdzy dwóch godzin, czy tam godziny na odwiedzeniu jednego z fragmentów twierdzy, tylko spędza powiedzmy cały dzień, tak? Otrzymując wspólny bilet, otrzymując mapkę, otrzymując jaką jakby ścieżkę, gdzie ma da-, gdzie może dalej przejść, yy, yy, może tutaj spędzić cały dzień. Ponadto są jakieś takie plany, które tam miałem spotkanie wczoraj w, w mieście. Chce miasto wyposażyć Centrum Informacji Turystycznej, które jest tutaj u nas w, w budynku muzeum, w, w słuchawki, które mogą też pomóc jakby oprowadzić tych ludzi, którzy tutaj do nas przyjadą po twierdzy, tak? Czyli to nie będzie w ten sposób tak, że ktoś do tej twierdzy przyjeżdża i ją mija, jest, jest w twierdzy i się pyta, proszę pana, gdzie, gdzie jest ta twierdza?
Bo tak robią.
No tak robią, tak robią, bo, no bo nie wiedzą, nie mają informacji, a w tym momencie my nad tym pracujemy, żeby ta informacja była, żeby każdy bilet, który jest wydrukowany, każdy wspólny bilet, który, który, który otrzyma turysta, była z tyłu mapka i on dokładnie, żeby wiedział, gdzie może dalej pójść, co może zobaczyć, jakie jeszcze atrakcje tutaj go czekają, tak? Jeżeli to się sprzeda, jeżeli to, prawda, nie wiem, chwyci, no to ktoś komuś przekazuje dalej i, i robi się z tego fajna, fajna rzecz, no. Niestety ta reklama, najfajniejszą reklamą i taką najbardziej wiarygodną jest to, jak kolega powie koledze, koleżanka koleżance, ktoś tam powie znajomemu i to jest to, jest to, co jest najważniejsze. I nad tym musimy pracować, żeby ktoś, kto z tej twierdzy wyjechał, chciał tutaj wrócić. Żeby nie przyjechał, mówi, no byłem, widziałem jakieś tam cztery bloki, no i, i tyle, no. A tak to się mniej więcej w tej chwili odbywa. No, ludzie, którzy na przykład mają godzinę czy dwie do samolotu, przyjeżdżają do twierdzy, stają na blokach i pytają się, gdzie jest twierdza.
Dlatego, dlatego trzeba nad tym pracować, trzeba właśnie pokazywać, po-, pokazywać te miejsca, jakby współpracować z innymi różnymi miejscami, nie robić tak, że każdy tego turystę trzyma tylko dla siebie, czyli muzeum trzyma turystę, turystę w muzeum, front trzyma we froncie, tylko każdy musi, musimy i chcemy, tak, współpracować, żeby ten turysta od nas poszedł sobie spacerkiem gdzieś dalej, a jeszcze stamtąd dalej poszedł jeszcze gdzieś dalej, spędził tutaj cały dzień, jest teraz piękna pogoda, można spacerować. Jest, jest nowy park odnowiony, można sobie tym parkiem też zrobić przejście na, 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 na skróty. No mówię, jest co robić, tak? Dzień dobry. Jest co robić, a chcemy, żeby, żeby było jeszcze więcej. Dla, dla, dlatego mamy w planach różne imprezy jakieś takie cykliczne. No, na przykład te były teraz dni otwarte muzeum. Chcemy, żeby to była impreza cykliczna, coroczna, jakby otwierająca taki sezon muzealny e, na powietrzu, żeby ludzie wiedzieli, że już od tego dnia, prawda, te muzeum jest otwarte takie na oścież, nie, nie, nie tylko wewnątrz, ale także w parku. Jest noc muzeum, który jest za tydzień, mamy jakieś ognisko, które chcemy zrobić, też chcemy, żeby ta noc muzeum była jakby cyklicznym, takim jakby taką uroczystością. No i ogólnie jakby jakieś inne tego typu imprezy, typu Święto Wojska Polskiego, czy nie wiem, jedenastego listopada, no to jest jakieś takie...
A może być Dzień Dziecka? W końcu dla naszych dzieci?
Może być Dzień Dziecka. Dzień, Dzień Dziecka w tym roku też będzie u nas, natomiast jeszcze no, nie mam jakby planu nakreślonego, ponieważ teraz jakby się żeśmy skupili na tym czternastego maja.
Kiedyś twierdze były Dni Dziecka, były organizowane w parku, było super.
Znaczy, no, Dzień Dziecka to jest bardziej taka impreza, którą powinno moim zdaniem zrobić miasto, tak, niż, niż, niż muzeum.
Kiedyś. A oczywiście, dlatego pytam ogólnie.
Natomiast my też w tym roku jedziemy na Dzień Dziecka, jakiś robimy Dzień Dziecka w, w Kosewie dwudziestego ósmego maja bodajże. I tam nas się zjeżdża takim sprzętem militarnym kilku moich znajomych. I nie jest wykluczone, że tych znajomych ściągnę do nas następnego dnia, żeby przyjechali do nas znowu tym sprzętem.
Bardzo fajnie.
No tak jak, nie wiem, czy to Państwo byli, byli teraz w muzeum, ale na przykład bardzo się spodobał pomysł z przejażdżkami, przy, przejażdżki gazikami, tak? Mamy, mamy, mamy gaziki, mamy ich, mamy sześć sztuk, zdejmujemy sobie plandeki i, i, i ludzie mogą sobie się przyjechać po tej, po tej twierdzy, coś, coś sobie zobaczyć, tak?
Zwykłą ładnie. Lepiej po wertepach, lepiej tyle zobaczyć.
Po, po wertepach fajnie, tylko mniej bezpiecznie. Natomiast no, te, ta wycieczka tymi gazikami była taką atrakcją, że gaziki podjeżdżały pod muzeum i już stała kolejka ludzi, która chciała się z nimi, nimi przejechać. I też ci ludzie coś tam sobie zobaczyli po drodze. Jak będą mieli czas, czasu więcej, może przyjadą na, na dłużej. No. Natomiast my, my musimy robić wszystko, żeby ten turysta, który tutaj przyjedzie, się po prostu nie nudził. Jeżeli ja na przykład wychodzę, jestem akurat w muzeum i widzę, że na przykład ktoś tam jakąś grupą przyszedł, obszedł muzeum w środku, odszedł, obszedł park i się, i się nudzi, to wychodzę, pytam się, może Państwo by chcieli zobaczyć coś jeszcze.
No i na przykład pro-, proponuję, otwieram gazika, wsiadamy do gazika, jedziemy na przykład do wieży tatarskiej. A stamtąd sobie już mogą wrócić parkiem, tam im tłumaczę jak. Na tym to powinno polegać. No, powinno polegać na tym, że my powinniśmy robić wszystko i te właśnie muzeum ma też robić wszystko po to, żeby nie było takim zwykłym, sztampowym muzeum, które tylko wpuszcza i wypuszcza, ale takim, takim, który właśnie jest otwarte na, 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 na turystę i coś chce, coś chce pokazać, tak? W tej chwili tam troszkę mamy pieniążków uzbieranych, chcemy kupić e, dwa nowe mundury. Jednej, chcemy kupić taki mundur carski, bo mamy tylko jeden. Mundur carski takiego Murmańczyka, taki, w takiej wielkiej czapie. E, mamy dwa nowe mundury niemieckie, po to, żeby też jakoś oddać ten, tą, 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 tą część historii, tak, że tutaj ci Niemcy no jednak tam przez parę lat stacjonowali. No i tyle, no. Jakby pracujemy nad tym, żeby, żeby to muzeum było coraz ciekawsze. Mamy teraz kącik dla dzieci, zapraszamy. Mamy stół, mamy materace, na których można y, usiąść, porysować, powycinać, po, pokleić. Fajnym pomysłem było teraz w te dni otwarte było. E, dałem dzieciom zwykłe kartony, jakieś taśmy, plastry, farby i dzieci budowały sobie z tego jakieś pojazdy. No, miały zabawę na pół dnia. Dwa, dwa pojazdy, nawet takie te najładniejsze, zostały w muzeum na wystawie. A że są dosyć duże, no to tam gdzieś tam musiałem je utkać. Reszta niestety poszła do utylizacji, ale, ale, ale mamy tych, tych, tych kartonów jeszcze więcej. No, mam nadzieję, że takich imprez będzie więcej, no, że, że te dzieci właśnie przyjdą. No teraz miałem taką fajną wycieczkę dzieci z, z przedszkola z, z Nasielska. Na końcu takie, nie wiem, szkraby czteroletnie, pięć, pięcioletnie, na końcu zebrały się w taką grupkę i odśpiewały hymn pięknie. No to jest coś, no to takie, takie dziecko, które już wie, co to jest hymn i umie je odśpiewać, wie, że się stoi na baczność, tak? To jest coś pięknego, no a niestety yy, nie, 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 nie wszyscy o tym wiedzą, no. To jest jakiś kolejny jakby mój, mój pomysł na to, żeby właśnie pracować z tą młodzieżą, z tymi dziećmi, żeby, żeby te dzieci nas odwiedzały, tak? Będę tutaj chciał zrobić taki ruch w, w tym kierunku, czyli będę chciał się spotkać z, z naczelnikiem Wydziału Oświaty i po prostu zaprosić wszystkie szkoły i, i przedszkola okoliczne do takich właśnie żywych lekcji historii. Puścimy jakiś im film, pokażemy im e, jakieś fajne, nie wiem, ujęcia z, z twierdzy, tak? Trochę wiadomo, że nie z, nie z każdą grupą wiekową można od, od, na ten sam temat rozmawiać, tak? Ale dzieciom młodszym na przykład zrobimy jakiś fajny konkurs, jakieś kolorowanki, flagi, nie flagi. Starszym możemy pokazać taką już prawdziwą lekcję historii, tak? No, nad tym, nad, nad tym, nad, nad tym pracujemy. No, to, to jest jakby, jakby przez miesiąc czasu, przez miesiąc czasu mamy jakieś tam, prawda, plany już, już nakreślone, no, natomiast to, to, to czas pokaże, czy, czy nam się uda. No, mam nadzieję, że, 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 że się uda, no, że to będzie coś fajnego. Że, że to będzie jakaś taka jedna znowu z kolejnych fajnych rzeczy w twierdzy, a nie, a nie coś, co po prostu jest i jest. No.